Cześć, witam Was serdecznie. Chciałbym y, zaprosić kogoś, kto jeszcze nie zbiera monet, jakieś młode osoby, które chciałyby jednak zacząć, ale no, nie mają pomysłu na to i czy tam funduszy. Tak sobie wybrałem kilkanaście monet, to wiadomo, to nie są jakieś tam rarytasy, aczkolwiek mi się wydaje, że na początek dla osoby, która by chciała zacząć zbierać, chciałbym nagrodzić taką osobę tam. Jeżeli chciałbyś taką paczuszkę ode mnie, to napisz w komentarzu. Mam tu zestaw monet, który bym wysłał, na przykład jak te pięćdziesiąt feningów z tysiąc dziewięćset. Teraz to przybliżymy. Oj, aż za dużo tutaj. To proszę, tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok. Następna pięćdziesiątka też w bardzo dobrym stanie. Mówię, nie są to jakieś rarytasy. tysiąc dziewięćset dwudziesty, Deutsche Reich, pięćdziesiąt feningów oraz inne starsze monety. Jeżeli chciałbyś popatrzeć na jakieś, za jakimiś starszymi rocznikami, jak tutaj tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty Deutsche Reich, tu ładnie orzełek. Są tutaj feningi jeszcze, też dosyć stare, których mam sporo. No mówię, są to takie bardziej dla osoby, która by chciała zacząć, a nie, nie ma pomysłu na to. Także mógłbym wysłać taką paczkę takiej osobie, jeżeli byś był zainteresowany. Będzie to paczka właśnie tych tutaj monet, które widać. Są czterdziesty dziewiąty tutaj, to są te tysiąc dziewięćset dwudziesty, osiemset, tu jest już z tych nowszych. Teraz spojrzę sobie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, bardzo ładna moneta. sto dziesięć feningów. Fu, pięćdziesiąt feningów, patrzę na to i mówię źle. I mam tu jeszcze, tak, tutaj jest Związek Radziecki, dziesięć kopiejek, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Pięknie tutaj C C C P, oczywiście Związek Socjalistycznych Republik, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Język mi się plącze, już późna godzina. Aczkolwiek chciałbym przekazać taką paczkę osobie, która, mówię, chce, a nie wie od czego zacząć. Jakoś tam polską monetkę, aluminiaczek, złotóweczka z czterdziestego dziewiątego roku. Większość moich monet jest to stare, stare monety, tak jak tutaj o też dwudziestogroszówka, już trochę młodsza, bo sześćdziesiąty trzeci rok.
I do tego tu kiedyś takie paczki miałem. Anglia, One Penny też by była tutaj w tym zestawie. siedemdziesiąty pierwszy rok, Portugalia. Bardzo ładna moneta, dziewięćset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty z takim statkiem. Nie wiem, czy mi się to złapie. Statek naprawdę ładnie wyglądający. Tu odwróciłem sobie. Elegancko tutaj wszystko widać. Monety będą popakowane, bo tak, takie kiedyś dostałem. Później jeszcze w paczce będzie Hiszpania, Spanien, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, Diezy. Ładne monety. Mówię, jak ktoś by chciał zacząć zbierać, to ja się podzielę tym. Mam tego sporo, także no jakby ktoś chciał, to mogę nawet zrobić dwie takie paczki. I Włochy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, pięćset lirów. Bardzo ładne monety. Jakiś hermesik, skrzydełko na głowie. <clears throat> Tu prosta monetka dwieście lirów, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Italian. Oraz, oraz monetę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, sto lirów. Że to jest Atena, czy tam jakaś paniucha z włócznią przy drzewie. I tu mamy popiersie. Nawet nie wiem, jakie to jest osoby, nie sprawdzałem tego. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to tą paczkę może ode mnie dostać. Bardzo ładny grosz z czterdziestego dziewiątego. Wiem, że ich było bardzo dużo, aczkolwiek jakby ktoś był zainteresowany, to napisz w komentarzu. Odezwij się na, na Instagramie. Ja to spakuję, tobie wyślę. Także na dzisiaj to było tyle. Dzięki i cześć!